Pewnego letniego poranka dziadek Staszek i jego wnuczek Wojtuś wybrali się nad staw na ryby. Słońce leniwie unosiło się nad horyzontem, a woda delikatnie falowała, odbijając błękitne niebo.
Dziadku, myślisz, że złowię dzisiaj jakąś wielką rybę?
Cierpliwość to klucz do sukcesu, Wojtusiu. Prawdziwy wędkarz wie, że ryby nie lubią pośpiechu.
Usiedli na drewnianym pomoście i zarzucili wędki. Minęło kilka chwil, potem kilkanaście minut. Nagle Wojtuś poczuł silne szarpnięcie.
Dziadku, coś wielkiego chwyciło przynętę.
Dziadek pomógł wnukowi, a po chwili na brzegu leżała ogromna, srebrzysta ryba.
No proszę, to największa ryba, jaką dziś widziałem. To trzeba uczcić.
Dziadek rozpalił małe ognisko, a po chwili pieczona ryba pachniała tak smakowicie, że obaj nie mogli się jej oprzeć. Zjedli ją z apetytem, śmiejąc się i ciesząc chwilą. Nagle Wojtuś zmarszczył brwi i spojrzał na dziadka.
Dziadku, a co z babcią? Obiecałem, że przyniesiemy jej rybkę.
Dziadek podrapał się po brodzie i pokiwał głową.
Masz rację, wnuczku, nie możemy wrócić do domu z pustymi rękami. Musimy łowić dalej.
I tak zasiedli znowu nad wodą, cierpliwie czekając. Czas mijał, słońce chyliło się ku zachodowi, a oni nadal czekali. W końcu sukces. Wojtuś złowił piękną, dorodną rybkę.
Babcia na pewno się ucieszy.
Zmęczeni, ale szczęśliwi wrócili do domu. Babcia, widząc rybkę, uśmiechnęła się i przytuliła Wojtusia.
Wiedziałam, że pamiętacie o mnie.
Tego dnia Wojtuś nauczył się ważnej lekcji. Radość z chwili jest piękna, ale jeszcze piękniejsze jest dzielenie się nią z bliskimi. Radość smakuje lepiej, gdy można się nią podzielić.